Czy można legalnie nie płacić zaliczek na podatek dochodowy? Czym jest estoński CIT? Jak dzięki niemu zoptymalizować podatki w spółce z o.o.? Między innymi na te pytania odpowiem w dzisiejszym filmie. Zapraszam. Cześć, Filip Biegun, doradca podatkowy. Witaj na moim kanale, na którym opowiadam o kluczowych kwestiach podatkowych w biznesie. Dziś omówimy sobie temat bardzo fajnego sposobu na optymalizację podatkową w spółce z o.o., którym jest estoński CIT. Analizę zacznijmy od tego, jakie korzyści podatkowe daje estoński CIT, czyli po co tak naprawdę ktoś miałby interesować się w ogóle takim rozwiązaniem. Podstawową korzyścią związaną z zastosowaniem estońskiego CIT jest to, że spółki, które stosują to rozwiązanie, nie muszą płacić zaliczek na podatek dochodowy w trakcie roku. Jest to ogromna zaleta w porównaniu do spółek, które estońskiego CIT nie stosują, ponieważ takie spółki muszą płacić podatek dochodowy od nadwyżki przychodów podatkowych nad kosztami podatkowymi na bieżąco, to znaczy co miesiąc albo co kwartał według 19% lub 9% stawki, jeśli dana spółka jest do tego uprawniona. Takim korzystnym skutkiem związanym z brakiem obowiązku opłacania zaliczek na podatek dochodowy jest to, że spółka z o.o., która stosuje estoński CIT, ma lepszą płynność finansową, ponieważ środki, które są przekazywane przelewem do Urzędu Skarbowego tytułem zapłaty zaliczek na podatek dochodowy, mogą zostać wykorzystane w innym celu, na przykład na rozwój działalności gospodarczej. Kolejną istotną korzyścią podatkową związaną z zastosowaniem estońskiego CIT jest to, że spółki, które to rozwiązanie stosują, są opodatkowane dopiero w momencie wypłaty zysku. Oznacza to, że podatek dochodowy do zapłaty pojawia się dopiero wtedy, kiedy udziałowcy danego podmiotu podejmą decyzję o tym, że chcą zysk z danego roku obrotowego wypłacić do udziałowców. I jak już decyzja o takiej wypłacie zysku zostanie podjęta, no to to opodatkowanie spółki i wspólników jest dużo niższe niż w przypadku spółki z o.o., która estońskiego CIT nie stosuje. No i to jest właśnie kolejna korzyść podatkowa związana z stosowaniem estońskiego CIT, ponieważ standardowe spółki z o.o. najpierw muszą opłacać podatek dochodowy od swoich dochodów według 19% lub 9% stawki. Natomiast przy wypłacie zysku dodatkowo pojawia się obowiązek pobrania podatku dochodowego i w przypadku, w którym wspólnikami spółki z o.o. są polscy rezydenci podatkowi, ta stawka podatkowa podatku dochodowego wynosi 19%, czyli efektywne opodatkowanie spółki i wspólników w takim bazowym scenariuszu to jest około 34%, jeśli spółka zastosuje 19% stawkę CIT. Natomiast jeśli spółka z o.o.
stosuje niższą stawkę CIT, 9%, no to efektywne opodatkowanie wynosi około 26%. Natomiast w przypadku spółek, które stosują estoński CIT, to efektywne opodatkowanie jest niższe. Dlaczego? Dlatego, że spółka z o.o., która stosuje estoński CIT, przy wypłacie zysku może sobie odliczyć dużą część swojego podatku dochodowego od podatku, który jest należny przy wypłacie zysku do udziałowców. Ja wiem, że to może brzmieć skomplikowanie i nie do końca zrozumiale, ale mam nadzieję, że stanie się to bardziej jasne, jak przedstawię Wam wpływ stosowania estońskiego CIT na konkretnych przykładach. Na ten moment to, co warto, żebyście zapamiętali, to to, że w przypadku spółek z o.o. na estońskim CIT-cie to efektywne opodatkowanie jest niższe niż standardowo i wynosi około 25% w przypadku spółek z o.o., które stosują 19% stawkę CIT oraz około 20% w przypadku spółek, które są małymi podatnikami, czyli ich roczne przychody nie przekraczają równowartości 2 milionów euro rocznie. Powiedzieliśmy sobie trochę o tym, jakie korzyści podatkowe daje estoński CIT, więc teraz jeszcze kilka słów na temat tego, jakie podmioty w ogóle powinny się tym estońskim CIT-em zainteresować. No i taką podstawową kategorią podmiotów, w przypadku których estoński CIT warto rozważać, no to są te podmioty, które są spółkami kapitałowymi, no i które są jednocześnie podatnikami CIT. Czyli mam tutaj na myśli przede wszystkim spółki z o.o., spółki akcyjne i proste spółki akcyjne. Jednocześnie estoński CIT sprawdzi się w przypadku tych spółek, które nie mają możliwości lub mają utrudnione możliwości optymalizacji podatku dochodowego za pomocą innych instrumentów. Dlaczego? Dlatego, że wynik podatkowy spółki, która stosuje estoński CIT, nie jest liczony według zasad określonych w przepisach podatkowych, tylko według zasad bilansowych. Oznacza to, że ulgi, które wynikają z przepisów podatkowych, takie jak ulga B plus R, czy ulga IP Box, ulga na robotyzację, ulga na prototyp, po prostu w przypadku spółek na estońskim CIT-cie nie działają, bo te ulgi, o których wspomniałem, wynikają z przepisów podatkowych, a nie z zasad bilansowych. Kolejną kwestią, na którą trzeba zwrócić uwagę w przypadku rozważania przejścia na estoński CIT, jest to, że to rozwiązanie jest adresowane do tych spółek, które cechuje tak zwana prosta struktura udziałowa. Co to znaczy? To znaczy, że żeby dana spółka mogła stosować estoński CIT, to jej udziałowcami mogą być wyłącznie osoby fizyczne, czyli jeśli udziałowcem twojej spółki jest inna spółka, na przykład inna spółka z o.o., no to estońskiego CIT-u stosować nie możesz. Jeśli chciałbyś w takim podmiocie wdrożyć estoński CIT, to najpierw tą strukturę udziałową musisz zmienić, tak żeby udziałowcami takiej spółki były wyłącznie osoby fizyczne. Więc to rozwiązanie, estoński CIT, no nie sprawdzi się tam, gdzie mamy do czynienia z grupami kapitałowymi, czyli jak jeden podmiot holdingowy, przykładowo jeden posiada udziały w innych spółkach operacyjnych.
I ostatnią kwestią, na którą trzeba zwrócić uwagę przy podejmowaniu decyzji o wejściu w estoński CIT, jest to, że to rozwiązanie będzie najbardziej korzystne podatkowo, czyli najmniej podatku zapłacimy, wtedy, kiedy w spółce, która ma stosować estoński CIT, zyski takiego podmiotu są reinwestowane. To znaczy, jeśli zysk, który wypracuje dany podmiot, nie jest wypłacany do udziałowców, tylko w spółce zostaje po to, żeby finansować jej dalszą działalność. W takich przypadkach estoński CIT naprawdę zoptymalizuje podatek CIT takiej spółki. Powiedzieliśmy sobie trochę o tym, jakie spółki powinny rozważyć estoński CIT. No to teraz jeszcze kilka słów o tym, jakie podmioty estońskiego CIT-u stosować nie mogą. I są to przede wszystkim spółki, które osiągają dochody na podstawie decyzji o wsparciu albo zezwolenia na prowadzenie działalności w specjalnych strefach ekonomicznych. Są to również spółki, które są w stanie upadłości i likwidacji, ale estońskiego CIT-u nie mogą stosować również podmioty, które są zaangażowane w tak zwane działania reorganizacyjne. I taką pierwszą kategorią podmiotów, które nie mogą stosować estońskiego CIT-u właśnie z uwagi na udział w operacjach reorganizacyjnych, to są spółki, które podlegały podziałowi lub połączeniu. Takie podmioty nie mogą stosować estońskiego CIT-u przez co najmniej 24 miesiące. Taką kolejną kategorią podmiotów, które estońskiego CIT-u nie mogą stosować właśnie z uwagi na udział w operacjach o charakterze reorganizacyjnym, no to są niestety spółki, które otrzymały lub wniosły wkład w postaci zorganizowanej części przedsiębiorstwa albo składników przedsiębiorstwa, których wartość przekracza 10 tysięcy euro. No i te dwa ostatnie wyłączenia, o których wspomniałem, to niestety jest taki czynnik, który trzeba brać pod uwagę w przypadku w ogóle rozważania wejścia na estoński CIT. Dlaczego? Dlatego, że często na estoński CIT decydują się podmioty, które kiedyś działały w formie jednoosobowej działalności gospodarczej, a teraz chcą się przesiąść na spółkę z o.o. No i takim jednym ze sposobów przejścia na spółkę z o.o. jest właśnie aport przedsiębiorstwa albo aport zorganizowanej części przedsiębiorstwa do nowo założonej spółki z o.o. No i często te nowo założone spółki z o.o. chciałyby właśnie na estoński CIT przejść, żeby zoptymalizować legalnie swój podatek dochodowy. No i niestety w takich przypadkach jest karencja, o której wspomniałem. To znaczy co najmniej przez 24 miesiące trzeba czekać z podjęciem decyzji o wejściu na estoński CIT, bo po prostu ustawa czasowo wyłącza prawo do stosowania estońskiego CIT-u w takich przypadkach. No dobrze, powiedzieliśmy sobie już trochę o tym, jakie korzyści podatkowe daje estoński CIT, kto powinien estoński CIT rozważać oraz kto z tego rozwiązania skorzystać nie może. No to teraz kilka zdań o tym, jakie warunki trzeba spełnić, żeby w ogóle na estoński CIT wejść. I takim pierwszym warunkiem, który trzeba spełnić, jest to, że spółka, która ma wejść na estoński CIT, nie może osiągać więcej niż połowy swoich przychodów podatkowych z tak zwanych tytułów pasywnych. Chodzi tutaj przede wszystkim o przychody z praw autorskich, Przychody finansowe, takie jak przychody z odsetek czy gwarancji poręczeń, ale niestety w tym zakresie mieszczą się również przychody z transakcji z podmiotami powiązanymi, ale tylko wtedy, kiedy te transakcje nie wnoszą istotnej wartości ekonomicznej. Czyli jeśli mamy spółkę z o.o., której działalność polega na tym, że wykonuje ona dostawę towarów albo świadczy ona usługi na rzecz podmiotów powiązanych i otrzymuje z tego tytułu przychody, no to taką spółkę pod kątem tego kryterium powinniśmy przeanalizować, bo jeśli te transakcje nie mają uzasadnienia gospodarczego albo trudno je uzasadnić ekonomicznie, no to to może być kryterium, które niestety będzie powodować, że ta spółka nie będzie mogła skorzystać z estońskiego CIT-u. Kolejne kryterium, które trzeba spełnić, żeby wejść na estoński CIT, to kryterium dotyczące zatrudnienia. I tutaj chodzi o to, że spółka, która ma zamiar zacząć stosowanie estońskiego CIT, musi docelowo zatrudniać co najmniej 3 osoby na podstawie umowy o pracę albo na podstawie umów zlecenie. No i co istotne, tymi osobami, które muszą być zatrudnione, nie mogą być udziałowcy tego podmiotu. Ale co ciekawe, mogą to być podmioty powiązane z udziałowcami, czyli na przykład członkowie rodziny udziałowców, właścicieli spółki z o.o. Jak najbardziej mogą zostać zatrudnione w tym celu, żeby kryterium dotyczące zatrudnienia w przypadku estońskiego CIT-u spełnić. Następnym kryterium, które musi spełnić każda spółka rozważająca estoński CIT, to kryterium dotyczące formy prawnej. Mianowicie zgodnie z ustawą estoński CIT mogą stosować jedynie spółki z o.o., spółki komandytowe, spółki komandytowo-akcyjne i niektóre spółki jawne. Przy czym, no tak jak sobie powiedzieliśmy, tak naprawdę tymi podmiotami, które estoński CIT z praktycznego punktu widzenia powinny rozważać, no to są przede wszystkim spółki z o.o., spółki akcyjne i ewentualnie proste spółki akcyjne. I ostatni warunek, o którym już sobie częściowo powiedzieliśmy, to jest tak zwana prosta struktura udziałowa, czyli udziałowcami spółki mającej stosować estoński CIT muszą być osoby fizyczne i ponadto spółka, która ma zacząć stosować estoński CIT, nie może mieć udziałów w innych podmiotach, czyli na przykład spółka z o.o., której udziałowcami są osoby fizyczne, nie może posiadać udziałów w innej spółce z o.o., jeśli chce stosować estoński CIT. Najpierw takich udziałów musi się pozbyć. Spróbujmy teraz przeanalizować, o ile mniej podatku dochodowego zapłaciłby przedsiębiorca, który zdecydowałby się przejść na spółkę z o.o. z jednoosobowej działalności gospodarczej opodatkowanej podatkiem liniowym i ta nowa spółka z o.o. zdecydowałaby się na przejście na estoński CIT. Mamy przykład przedsiębiorcy, który prowadzi działalność, tak jak powiedziałem, w formie jednoosobowej działalności gospodarczej.
Suma rocznych przychodów podatkowych jednoosobówki wynosi 9 milionów złotych, suma rocznych kosztów uzyskania przychodów wynosi 7 milionów złotych, no i dochód do opodatkowania to są niecałe 2 miliony złotych. Przedsiębiorca jest zobowiązany do opłacania podatku dochodowego według 19% stawki. Pojawia się również danina solidarnościowa z uwagi na wysokość dochodów podatkowych. No i niestety przedsiębiorca musi również płacić bardzo wysoką składkę zdrowotną, bo liczoną według 4,9% stawki od sumy rocznych dochodów. No i te wszystkie daniny, o których powiedziałem, czyli składka zdrowotna, podatek dochodowy, danina solidarnościowa i składki ZUS, powodują, że nasz przedsiębiorca jest efektywnie opodatkowany i oskładkowany według aż 27% stawki. Przeanalizujmy teraz sytuację przedsiębiorcy po przejściu z jednoosobowej działalności gospodarczej na spółkę z o.o. I na początku rozważmy przykład, w którym spółka z o.o. jeszcze nie rozpoczęła stosowania estońskiego CIT. Mamy analogiczne parametry jak w przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli suma rocznych przychodów podatkowych spółki wynosi 9 milionów złotych, suma rocznych kosztów uzyskania przychodu wynosi 7 milionów złotych. No i dodatkowo w celu legalnej optymalizacji podatkowej wdrożyliśmy tytuły wypłat ze spółki do wspólnika, takie jak wynajem składników majątku, wynagrodzenia za powtarzające się świadczenia niepieniężne oraz wynagrodzenie za usługi niematerialne wykonywane przez wspólnika w ramach jednoosobowej działalności gospodarczej na rzecz spółki z o.o. I daje nam to dochód podatkowy spółki w wysokości około 1 600 000 złotych. Spółka z o.o. płaci podatek dochodowy według 9% stawki. Wspólnik jest również zobowiązany do opłacania podatku dochodowego od osób fizycznych w związku z tymi tytułami wypłat, o których powiedziałem. Pojawia nam się również składka zdrowotna i składki ZUS. No i pojawia się dywidenda, czyli kwota dochodu podatkowego spółki pomniejszona o podatek CIT zapłacony przez spółkę. No i te wszystkie elementy, o których powiedziałem, powodują, że efektywne opodatkowanie spółki i wspólników kształtuje się na poziomie około 24%. No i teraz przejdźmy do przykładu, w którym nasza nowa spółka z o.o. decyduje się na rozpoczęcie stosowania estońskiego CIT. Mamy analogiczne parametry jak w przypadku spółki z o.o., czyli taki sam poziom przychodów podatkowych, kosztów podatkowych. Mamy również takie same tytuły wypłat ze spółki do wspólnika.
No i pojawia się nam również dywidenda. No i to jest właśnie ten element, który powoduje, że estoński CIT jest świetnym narzędziem optymalizacji podatkowej w spółce z o.o. Dlaczego? Dlatego, że w momencie wypłaty dywidendy spółka z o.o., która stosuje estoński CIT, płaci podatek dochodowy, czyli swój podatek dochodowy, podatek CIT, według 10% stawki, czyli w naszym przykładzie 10% z 1 580 000 złotych daje nam 158 tysięcy złotych. No i przy wypłacie zysku oczywiście pojawia nam się również podatek dochodowy od osób fizycznych, który spółka powinna pobrać od dywidendy wspólników, od wypłat zysku i odprowadzić do Urzędu Skarbowego. Natomiast z uwagi na to, że spółka z o.o. stosuje estoński CIT, to nie pobiera 19% od wypłaconego zysku, tylko ten 19% podatek pomniejsza o 90% podatku dochodowego zapłaconego przez siebie, czyli swojego podatku dochodowego, swojego CIT-u. No i to nam daje podatek dochodowy od osób fizycznych w wysokości zaledwie 158 tysięcy złotych. No i na koniec dnia te elementy, o których powiedziałem, czyli tytuły wypłat od spółki do wspólnika oraz niższe opodatkowanie spółki i wspólników w związku z wypłatami zysku, daje nam efektywne opodatkowanie spółki i wspólników na poziomie około 19%. No i na koniec rozważymy najbardziej korzystny podatkowo scenariusz, czyli sytuację, w której wspólnicy spółki z o.o. decydują się na wypłatę jedynie połowy kwoty zysków wypracowanych przez spółkę. Wbrew pozorom nie jest to sytuacja rzadka, ponieważ często udziałowcy wspólnicy spółek z o.o. decydują się na to, żeby część zysku zostawić w spółce, po to, żeby finansować dalszą działalność spółki. Czyli w naszym przykładzie mamy kwotę dywidendy wynoszącą 790 tysięcy złotych, czyli połowę kwoty z rocznego dochodu podatkowego spółki. No i tu nam daje CIT do zapłaty w wysokości 79 tysięcy złotych. No i podatek dochodowy od osób fizycznych też w kwocie 79 tysięcy złotych. Taki jest rezultat działania matematycznego. No i wszystkie te elementy w postaci wypłaty dywidendy w kwocie połowy zysków oraz wypłaty ze spółki do wspólników tytułem wynajmu składników majątkowych, świadczenia usług i powtarzających się świadczeń pieniężnych powodują, że łączne opodatkowanie spółki wspólników schodzi nam do poziomu zaledwie około 12%. No i w ujęciu liczbowym, porównując Wynik spółki stosującej estoński CIT i wypłacającej jedynie połowę zysku do udziałowców w porównaniu do jednoosobowej działalności gospodarczej stosującej podatek liniowy daje nam oszczędność podatkową na poziomie około 300 tysięcy złotych rocznie. A dochód, czyli różnica między przychodem podatkowym a kosztem podatkowym, no jest taka sama, czyli wynosi około 2 milionów złotych. Czyli przy dochodzie wynoszącym około 2 milionów złotych rocznie w zupełnie legalny sposób jesteśmy w stanie zoptymalizować CIT na poziomie około 300 tysięcy złotych rocznie. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam temat optymalizacji podatkowej z wykorzystaniem estońskiego CIT. Jeśli rozważacie to rozwiązanie, to pamiętajcie o tym, że żeby wejść w estoński CIT, musicie spełnić wszystkie warunki, o których Wam opowiedziałem. Sprawdźcie również, czy w Waszym przypadku estoński CIT na pewno będzie najbardziej opłacalnym rozwiązaniem, ponieważ tak jak wspomniałem, może się okazać, że w przypadku Waszej spółki optymalizacja podatkowa w inny sposób, na przykład z wykorzystaniem ulg podatkowych, może być bardziej opłacalna. Jeśli natomiast chcielibyście sprawdzić z nami, czy estoński CIT sprawdzi się w przypadku Waszych spółek, to zachęcam Was do tego, żeby umówić się na nieodpłatną konsultację z nami. Link do konsultacji znajdziecie w opisie do tego filmu. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.